We've been at Borderlands for a bit over 3 years now.
Pracujemy nad Borderlands już od 3 lat.
It's a really long project. We've been working really hard on, actually, about a couple years into it, we made the choice to expand it even further.
To naprawdę długi projekt. Po rozpoczęciu postanowiliśmy go rozszerzyć o nowe klasy postaci i lokacje. Rozbudowaliśmy też drzewko umiejętności.
Added an additional character class, and we added additional areas, and we really built out the skill trees to have more choices in there.
To wszystko trwało bardzo długo, dlatego też gra się tak rozrosła.
And during that time, we also made the art style choice, and that was a year or two ago as well.
Mamy w sumie od 60 do 80 godzin gry.
So it's been a big, long project, and that's how the game's turned out to be as huge as it is.
Gdy przechodzimy ją po raz pierwszy, a jeśli zdecydujemy się na ponowne jej przejście z wszystkimi dodatkami, to mamy ponad 100 godzin grania.
I mean, you're talking, you can have a playthrough run from 60 to 80 hours, and that's just the first time we built it out so that you can actually play it multiple times through, and you can game plus whatever you want to call it.
Zajęło nam to dużo czasu, ale powstała naprawdę wielka gra, z czego się bardzo cieszymy.
So you're looking at 100 plus hours of gameplay that we built into that. So it's been years of work, but we've made a huge game. We're really excited about it. The simple premise of the game, and it's a little more in depth than this, but what happens is, so there's this Atlas Corporation who, the legend has it, they found a little bit of alien technology on this planet Pandora, and this company ended up being the most powerful company in the universe.
W bardzo dużym uproszczeniu fabuła mówi o korporacji Atlas, która według legendy znalazła jakąś technologię obcych na planecie Pandorze, dzięki czemu stała się najpotężniejszą korporacją w całym wszechświecie.
And so as people found out about this, they started going to this planet looking for this alien technology.
I skoro ludzie się o tym dowiedzieli, zaczęli przylatywać na tę planetę, żeby znaleźć dla siebie trochę tej obcej technologii.
Other companies and corporations started showing up looking for this technology, see if they can get some for themselves. And as time passed and people weren't finding it, the seasons changed on the planet as well.
Inne firmy i korporacje też tam latały, chcąc uszczknąć coś dla siebie. W miarę jak trwały te bezskuteczne poszukiwania, zmienił się klimat planety.
And what happened is the ice melted away from the planet, and creatures and crazy things started showing up and started eating and destroying the settlements.
Stopniała pokrywa lodowa, pojawiły się szalone stworzenia, które zaczęły ją pożerać.
So the settlements pulled out, and they left behind like the families and stuff there because they didn't have the money to go.
Osadnicy musieli się przenieść, ale część z nich nie było stać na przeprowadzkę, więc zostali.
So there were still little bits of settlements still left behind to fend for themselves because they couldn't afford to leave.
Zatem wciąż istnieje kilka wiosek.
And then what happens is this planet's in a state, and you guys as fortune hunters, you show up to the planet, you're like, well, I'm going to look for this technology.
Mieszkańcy muszą się bronić, bo nie mieli środków na ewakuację. Tak wygląda sytuacja na planecie i oto zjawiamy się my, poszukiwacze przygód, i postanawiamy znaleźć technologię obcych, bo wierzymy, że ona nadal gdzieś tu jest.
I believe it's still on this planet. So you're here when this planet has been abandoned, by the corporations and the new settlements and these monsters in the area looking for this technology.
Tak więc planetę opuściła korporacja, pozostało kilka osad, a w niektórych mniej przyjaznych miejscach grasują potwory.
We have the core shooter elements in.
Mamy standardowe elementy strzelanki.
You have the gun in your hand in first person perspective, and it's, where you shoot is where it goes.
Trzymamy broń w ręku i oglądamy świat z perspektywy pierwszej osoby. Widzimy, gdzie strzelamy.
We're not rolling any dice there.
Nie rzucamy kostkami, nie robimy nic, co przypomina taki system.
We're not doing like the VAP system and things like that, where it's like, okay, I want to shoot that guy. All right, computer, tell me where I'm going to hit.
My tylko namierzamy i mówimy do komputera, by pokazał, gdzie strzelimy.
And the shooter side is like, it's where you shoot is where it goes.
Czyli wiemy, gdzie strzelamy, gdzie idziemy.
You get your critical hits and things like that based on where you actually aim.
Mamy trafienia krytyczne i wszystkie te elementy.
We reward the people who have the skill to be able to shoot in the right spot to get critical hits, things like that.
Będą nagrody dla ludzi, którzy potrafią strzelić dokładnie w cel i uzyskać krytyka.
And on the role-playing side, we actually have the skill trees that I mentioned, and the questing system, and the proficiencies in weapons, and modifications that you can make for all your weapons and your grenades and your shields and your class mods and your artifacts and all these different things you can build out your character to make that character unique to you.
Tak to wygląda. Po stronie roleplayowej mamy drzewo umiejętności, system misji, umiejętności i kompetencji w używaniu broni oraz wszelkiego rodzaju modyfikacje w wyposażeniu, granatach, broni, tarczach. Są artefakty i wszelkie inne zmiany, które sprawiają, że nasza postać będzie wyjątkowa i jedyna w swoim rodzaju.
And those characters are actually persistent as well. So if you have a character you've been working on and building up and leveling up, you can take that character that you've been playing by yourself with at home, and you take them online, and it's persistent.
Także proces budowy postaci jest spójny. Więc jeśli mamy śmiałka, którego awansowaliśmy i dopieszczaliśmy grając samemu w domu, możemy go wprowadzić do sieci i tam bawić się dalej.
You don't have to start over. You can play with your weapons and all that stuff you found by yourself.
Nie musimy zaczynać od nowa.
Jump online with your friend and play with him, and you can actually take that character and also like put it on a card and bring it over to your friend and play that with your friend as well.
Można zabrać wszelką broń, znalezione samodzielnie przedmioty do sieci i pograć z kumplem. Możemy też zgrać sobie postać na kartę, pojechać do kolegi i zabawić się w trybie podzielonego ekranu.
So we make that so that you can actually all those different things. You don't have To restart if you want to play And it is hop in and hop out as well, so that you can have characters play by yourself for 2 hours and you actually have a friend join in a little later in the day, and he can just help us.
Da się zatem robić to wszystko i nie trzeba zaczynać od nowa, bo zmienia się tryb. Mamy też opcję wskocz i wyskocz, co oznacza, że jeśli zaczynamy grać sami, a po południu wpada do nas koleżanka, może wejść od razu do gry i pomóc nam w zrealizowaniu jednej lub dwóch.
What we have right now is we have four base character classes that you can choose, and among those classes, once you pick them, you build them further to specialize in skill trees.
Mamy cztery podstawowe klasy postaci do wyboru. Można wybrać jedną z nich i potem dobierać do niej specjalizację z drzewka umiejętności, o którym mówiłem.
The soldier, for example, is one of the base classes, and he can be a support soldier where he can help players with utilizing their weapons better and feeding ammunition to them things like that.
Jeśli na przykład jesteśmy raczej żołnierzem, to do naszej bazowej klasy możemy dobrać specjalizację w rodzaju wsparcia i wówczas pomagamy innym postaciom w wykorzystywaniu broni, donosimy amunicję itd.
Or he can specialize down like the medic tree, and then he can have like an area effect where healing himself, teammates, all kinds of things like that.
Jeżeli z kolei wybierzemy specjalizację medyczną, wówczas możemy wykorzystywać różne efekty obszarowe, leczyć lub strzelać uzdrawiającymi kulami, takie rzeczy.
And you can actually pick and choose how you want to do within your class tree subclass.
Możemy więc wybierać podklasy, a to i tak nic, bo są jeszcze kolejne połączenia, które dodatkowo specjalizują naszą postać poza drzewkiem umiejętności.
And that's not even including all the class swaps that you can pick up and specialize your character even further outside of the skill trees. The drop in, drop out is exactly as you expect.
Tryb wskocz i wyskocz działa tak, jak sugeruje jego nazwa.
You can have somebody join the game anytime you want.
Może do nas dołączyć kolega w dowolnej chwili.
We have friends list support that we have for Xbox Live and PlayStation.
Mamy listę przyjaciół, którzy nas wspierają poprzez Xbox Live czy PlayStation Network.
Actually, we would put the extra work into make the in-game friends list work on PlayStation Network, so that you can have group invite or you can do one at a time, and they can join the game at any time if they want to play.
Dołożyliśmy szczególnych starań, by w naszej grze ta lista działała. Możemy zapraszać ich grupami lub pojedynczo. Każdy może dołączyć niezależnie od tego, u kogo toczy się rozgrywka.
And whoever decides to host the game, that it's their quest number that is set as the game state to start with.
Ale stan gry zależy od tego, kto zaprosił innych do udziału. Jeśli gramy w kilku na poziomie 10 i mamy znajomego, który przeszedł już grę i ma poziom 40, to też może z nami pograć.
So you can have like a level 10 guy start a game, and if you have a friend who's like level 40, he can actually come and join your game.
Nie chcemy nikomu odmawiać udziału, bo jak już kupili naszą pozycję, powinni móc w nią grać jak chcą i z kim chcą.
We're not going to prevent people from playing the game however they want to. They bought the game to play however they want. We actually call it the gear builder, the way we have the guns created, and that's not actually limited to just the guns.
Mamy system do budowy przedmiotów, który nazywamy Gear Builder, czyli generator sprzętu.
We actually apply that technology to the monsters and to the grenades and all kinds of things.
Zmieniamy nim naszą broń. Ale nie tylko. Służy też do rozbudowy potworów, granatów i innych parafernaliów.
There's all kinds of potential to create within the game. So even when you go to an area like the monsters will be different and go to a different instance.
Jeśli więc udamy się w jakieś miejsce, to spotkamy nowe, inne potwory, właśnie tak zmienione.
The weapons themselves are probably the most well-known facet of the game, and we're talking millions upon millions of gun possibilities there.
Sama broń to oczywiście najlepiej znany aspekt gry. Mówimy tutaj o milionach możliwości, milionach rodzajów uzbrojenia.
So that actually changes throughout the game.
Wszystko zmienia się w trakcie rozgrywki i zyskujemy coraz bardziej szalone i wymyślne giwery.
You get bigger and crazier stuff. So you'll start with just your simple pistol and then maybe a shotgun here and there.
Zaczynamy z prostym pistoletem i może shotgunem.
Then later on, you're getting into the rocket launchers and like the multiple barrel rocket launchers.
Potem pojawiają się wyrzutnie rakiet, następnie wyrzutnie wielu rakiet, wreszcie wkracza technologia obcych i ich gadżety.
And further on, you're getting into like alien technology and all the stuff that they have.
Rozwój następuje w miarę postępu rozgrywki.
So it grows throughout the game, so you keep getting new stuff throughout it. Much like I was saying about the gear builder situation, we actually do apply that to the enemies as well.
Jak już mówiłem, nasz generator sprzętu wykorzystujemy także jako mechanizm modyfikowania przeciwników.
So there's lots of base enemy types, and they can have different attacks and elemental modifications to them and things like that will happen.
Są podstawowe wrogie postaci, które zyskują nowe ataki i kolejne modyfikacje. Są dziesiątki możliwości progresji postaci.
There are dozens of possibilities there.
To samo dotyczy potworów. Potem pojawiają się przedstawiciele Crimson Lance, wojskowej grupy, która także poszukuje technologii obcych i oni szykują nam kolejne niespodzianki.
And as you progress through the game, not just the monsters you run into, but you also have the Crimson Lance, the military faction that you run into. Those guys are there also looking for the alien technology.
Wszystko rozrasta się w miarę jak gramy.
And beyond that, there's even more surprises for the game. So it keeps growing as you get further in the game. The basic vehicle, the runner that most people see, is that's actually modifiable by itself.
Większość widziała już standardowe małe pojazdy. Są też inne, a każdy wehikuł możemy zmieniać i uzbrajać.
So you can have the additional weapon loadout being the rocket launcher or the machine gun in the turret, and you can also modify the colors and stuff like that, I was saying.
Jedna osoba obsługuje podstawową broń, a druga na przykład siedzi w wieżyczce i mogą się zamieniać.
And yeah, you actually have one guy's the wheel guy, one guy runs the turret, and you can actually swap, hot swap or whatever you want to call it, while the driving.
Pojazdami jeździ się naprawdę fajnie. Je także można nieco modyfikować, ale nie położyliśmy na tym elemencie dużego nacisku. Skupiliśmy się raczej na strzelankowo-roleplayowym aspekcie rozgrywki.
We probably actually do similar to that here in the show.
Są pojazdy bojowe i terenowe, ale raczej myśleliśmy o innych aspektach gry.
You can see that the vehicles are modifiable When you play the game, it's not the same So you play through it more than once and it changes a lot.
Za każdym razem, gdy gramy w Borderlands, rozgrywka jest inna. Można zagrać ponownie i wiele się zmienia.
The other side, though, is that the fact that it's a new genre and it's a new game.
To będzie inna frajda. Z drugiej strony to nowy gatunek, nowa gra, nowe przeżycie.
The entire feeling is new. There's nothing else out there.
Nie ma czegoś takiego na rynku, to coś zupełnie niezwykłego.
We're absolutely unique in what we're releasing. And we're so excited to get people introduced to this new kind of game, a role-playing shooter.
Cieszymy się, że ludzie poznają ten nowy gatunek, tę roleplayową strzelankę.
There's lots of people trying to do straight shooters, and there's lots of guys doing the role-playing game, like the Fallout 3, for example, that you mentioned.
Wiele ludzi robi czyste strzelanki, ale są też same RPG, jak Fallout 3, ale tu mamy coś zupełnie nowego.
But we're coming in from a brand new angle where it's much more fast-paced action shooter with a role-playing layer inside of it.
Dużo akcji, ale także element fabularny i RPG. Czujemy, że dokonaliśmy prawdziwego przełomu i mamy nadzieję, że ludziom się spodoba, tak samo jak nam.
So we feel like we're breaking new ground here, and we're really excited for people to try it, and we really hope they like it, because we do.